To będą inne święta Bożego Narodzenia. Czy jesteś gotowy, aby przyjąć prawdziwe wezwanie Boga, zanim będzie za późno? W tym wideo przynoszę głębokie i pilne przesłanie dla nas wszystkich. To wezwanie pełne nadziei, ale również przestrogi, zainspirowane słowami Najświętszej Maryi Panny i potrzebą ożywienia naszej wiary w tych trudnych czasach. W Biblii Maryja przedstawiana jest jako przykład pełnego oddania i bezgranicznego zaufania Bogu. Jej odpowiedź na słowa anioła Gabriela, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego Ełka 1:38, inspiruje nas do refleksji nad naszą własną gotowością do poddania się Bożej woli. Czy naprawdę słuchamy wezwania Boga? Podobnie jak Maryja powiedziała tak w momencie niepewności, tak i my jesteśmy zaproszeni, szczególnie w te święta, aby powiedzieć tak nawróceniu i przemianie wewnętrznej. Wyobraź sobie ziemię opisaną w mistycznych wizjach, pogrążoną w ciemności, gdzie tu i ówdzie pojawiają się małe światła. Te światła to ci, którzy pozostają wierni, modlą się i oddają cześć Bogu, nawet w obliczu chaosu. A teraz pomyśl, czy jesteś jednym z tych świateł? Czy może pozwalasz, by mrok wątpliwości, pychy i braku wiary przyćmił blask, który Bóg pragnie w tobie rozniecić? Jest też tajemnica ostrzeżenia tego momentu, w którym każda dusza ujrzy swoją prawdziwą kondycję przed Bogiem. Czy jesteśmy gotowi na tę chwilę? A ty jak przeżywasz ten czas przygotowania do Bożego Narodzenia? Czy przyjąłeś już przebaczenie w swoim sercu? Jak traktujesz swoich bliźnich? Czy pielęgnujesz pokój, czy może pozwalasz, aby pycha kierowała twoimi działaniami? Czy poświęciłeś czas, aby naprawdę wsłuchać się w to, czego Bóg chce dla twojego życia? Napisz w komentarzach, co robisz, aby duchowo przygotować się na te święta? Przesłanie jest jasne, nawrócenie musi zacząć się teraz. To wezwanie, którego nie możemy zignorować, prawda, która rozbrzmiewa niczym Boże echo w naszym sercu. Często wierzymy, że mamy wystarczająco dużo czasu, aby się zmienić, aby ponownie zbliżyć się do Boga, aby naprawić swoje błędy. Ale rzeczywistość jest taka, że moment zmiany nie jest jutro, nie jest za tydzień, nie jest w nieokreślonej przyszłości. Moment jest teraz. Nie możemy oczekiwać, że świat się zmieni, jeśli sami nie jesteśmy gotowi zmienić naszych serc. Jak często spoglądamy wokół siebie i ubolewamy nad niesprawiedliwościami, cierpieniem, brakiem miłości i empatii. Ale czy zastanowiliśmy się nad tym, jak sami, nawet nieświadomie, przyczyniamy się do tych sytuacji? Kiedy osądzamy innych, zamiast ofiarować zrozumienie, czy nie przyczyniamy się do braku miłości? Kiedy wybieramy pychę zamiast przebaczenia, czy nie oddalamy się od przykładu Chrystusa? Kiedy stajemy się obojętni na ból bliźniego, czy nie przestajemy być światłem w tym świecie?
Zmiana, której tak bardzo pragniemy w świecie, zaczyna się od każdego z nas. Jesteśmy wezwani, aby być narzędziami w rękach Boga, ale aby to było możliwe, musimy najpierw pozwolić, by On przemienił nasze serca. Wszystko zaczyna się od modlitwy. Módl się. Módl się szczerze i nieustannie, nie tylko ustami, ale i sercem. Modlitwa to most, który łączy naszą ludzką naturę z boskością. To w modlitwie znajdujemy siłę, by oprzeć się pokusom, mądrość, by rozeznać właściwą drogę i odwagę, by całkowicie poddać się woli Bożej. A jak wygląda Twoje życie modlitewne? Czy znajdujesz czas, by naprawdę rozmawiać z Bogiem, a co ważniejsze, słuchać Go? Może nadszedł czas, aby ponownie przemyśleć swoje priorytety i umieścić relacje z Bogiem w centrum swojego życia. Oprócz modlitwy dąż do pojednania. Pojednaj się z Bogiem przez sakrament spowiedzi, w którym czeka na nas Jego nieskończone miłosierdzie. Ale pojednaj się także z bliźnimi. Jak często pozwalamy, by drobne urazy rosły w naszych sercach, zamieniając się w bariery, które oddalają nas od siebie. Jezus nauczał, że przebaczenie jest kluczowe, jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski, MT 6 i 14 setnych. Przebaczenie nie jest łatwe, ale jest wyzwalające. Gdy przebaczamy, uwalniamy nie tylko drugiego człowieka, ale także samych siebie. Praktykuj pokorę. W świecie, który nieustannie zachęca nas do wywyższania się nad innymi, pokora jest cnotą wręcz rewolucyjną. Bycie pokornym nie oznacza umniejszania siebie, ale uznanie, że wszystko, co mamy i kim jesteśmy, pochodzi od Boga. Maryja jest doskonałym przykładem pokory. Nie szukała uznania ani chwały dla siebie, lecz całkowicie oddała się Bogu. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy, Ełka 1, 46-47. Obyśmy mogli uczyć się od niej pełnego zaufania Bogu i gotowości do służby innym. A przede wszystkim kochajmy. Kochajmy tak, jak Chrystus nas ukochał. Ta miłość nie jest tylko uczuciem, ale codziennym wyborem. Jest to miłość, która przejawia się w konkretnych działaniach, trosce o potrzebujących, pocieszaniu cierpiących, wyciąganiu ręki do bliźniego, nawet gdy wymaga to ofiary. Miłość Chrystusa to miłość, która przebacza, uzdrawia i odnawia. To miłość, która zaprasza nas, abyśmy byli światłem wśród ciemności. Jezus powiedział: wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze, MT 5 i 14 setnych. To światło to miłość, która mieszka w nas, odbicie Bożej miłości, którą otrzymaliśmy.
Pamiętaj, małe światła rozsiane po świecie mają moc rozproszenia całej ciemności. Nie lekceważ znaczenia swoich działań. Każdy gest dobroci, każde słowo otuchy, każda szczera modlitwa ma moc przemiany życia. Wyobraź sobie ciemną noc bez gwiazd, gdzie wszystko wydaje się zgubione. Nagle zapala się mały płomień. Potem kolejny i jeszcze jeden. Te drobne, pozornie nieistotne płomienie razem rozświetlają drogę. Tak samo jest z nami, gdy pozwalamy Bożej miłości świecić w nas. Jak Maryja, bądźmy narzędziami w rękach Boga. Ona nie wahała się powiedzieć tak na Boże wezwanie, nawet w obliczu niepewności i niewiadomego. I dzięki jej tak na świat przyszło zbawienie. Dziś Bóg również wzywa nas, by powiedzieć tak. Tak dla nawrócenia, tak dla miłości, tak dla misji bycia światłem w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Zanieś pokój tam, gdzie jest konflikt, nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz i miłość tam, gdzie króluje nienawiść. Jak Maryja, pozwól prowadzić się Duchowi Świętemu i ufaj, że Bóg może dokonać wielkich rzeczy przez ciebie. A teraz decyzja należy do ciebie. Czy jesteś gotowy pozwolić Bogu przemienić swoje serce? Czy jesteś gotowy być światłem wśród ciemności? Niech te święta Bożego Narodzenia będą inne, bo ty wybrałeś być inny. Nie ma czasu do stracenia. Moment jest teraz. Niech to Boże Narodzenie będzie czasem, w którym prawdziwie przyjmiemy wezwanie do nawrócenia i będziemy żyć jak umiłowane dzieci Boże. Jesteśmy tak przyzwyczajeni do pośpiechu, który towarzyszy tej porze roku, do przygotowań materialnych, prezentów, kolacji i świętowania, że często zapominamy o prawdziwym znaczeniu Bożego Narodzenia. A co gdybyśmy w tym roku zrobili to inaczej? A co gdybyśmy zamiast skupiać się na tym, co zewnętrzne, skoncentrowali się na tym, co wewnętrzne? Boże Narodzenie to więcej niż tylko data. To moment, w którym świętujemy narodziny Zbawiciela tego, który wybrał, by przyjść na świat jako bezbronne dziecko, aby przynieść nam nadzieję na zbawienie. Jezus nie przyszedł po to, by istnieć jedynie w szopkach czy na ołtarzach, przyszedł, aby zamieszkać w naszych sercach. W te święta przyjmij zaproszenie do przemiany. Odłóż na bok to, co oddala cię od Boga, i przyjmij to, co cię do Niego przybliża. Może to czas, aby wybaczyć temu krewnemu czy przyjacielowi, z którym nie rozmawiasz od lat. Może nadszedł moment, by spojrzeć w głąb siebie i pozwolić Duchowi Świętemu ujawnić to, co wymaga przemiany w twoim sercu, urazy, pychę, lęki. Pozwól, by narodziny Chrystusa nie były jedynie wydarzeniem historycznym czy symbolicznym świętem, ale żywym doświadczeniem w twoim życiu. Niech On narodzi się na nowo w twoim sercu, odnawiając twoją nadzieję, radość i wiarę.
Miłość Boga jest zaraźliwa. Ona przemienia nas od wewnątrz, a kiedy zostajemy dotknięci tą miłością, nie potrafimy zatrzymać jej tylko dla siebie. Musimy się nią dzielić. W tym roku uczyni Boże Narodzenie okazją, by stać się światłem w czyimś życiu. Może to być prosty gest, jak słowo otuchy, uśmiech czy modlitwa. A może coś bardziej znaczącego, na przykład pomoc tym, którzy przeżywają trudności, lub niesienie przesłania Chrystusa tym, którzy Go jeszcze nie znają. Świat pragnie miłości, a ty możesz być narzędziem, którego Bóg użyje, aby ugasić to pragnienie. Jak nauczał nas Jezus, tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. MT 5 i 16 setnych. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub, udostępnij i pomóż rozprzestrzeniać światło Bożej miłości. Każde polubienie, każdy komentarz, każde udostępnienie to kolejny mały płomień, który rozświetla świat. Pamiętaj, nie jesteś sam. Jesteśmy razem na tej drodze wiary. W następnym wideo zastanowimy się nad tym, jak Maryja, nasza Najświętsza Matka, nadal wstawia się za nami, nawet w najciemniejszych momentach naszego życia. Odkryjemy, jak jej wstawiennictwo może umocnić naszą wiarę i pomóc nam pewnie kroczyć w stronę światła. Przygotuj się na odkrycie nowego poziomu bliskości z Bogiem i duchowego odnowienia, które przemieni Twoje życie. Niech Bóg Ci błogosławi w te święta Bożego Narodzenia. Niech Pan, w swojej nieskończonej dobroci, napełni Twoje życie pokojem, radością i miłością w te święta. Obyś doświadczył żywej obecności Chrystusa w każdym szczególe, od ciepła rodzinnego spotkania po ciszę samotnej modlitwy. Pamiętaj, Boże Narodzenie przypomina nam, że niezależnie od tego, jak daleko możemy się znaleźć od Boga, On zawsze wychodzi nam na spotkanie. Stał się mały, abyśmy mogli zbliżyć się do Niego bez lęku. Oby to były święta, podczas których wybierasz być inny. Oby to były święta, podczas których wybierasz być światłem. I tak, z odnowionymi sercami pełnymi nadziei, kroczmy z ufnością, że to, co najlepsze, dopiero przed nami. Niech Bóg Ci błogosławi i do zobaczenia w kolejnym wideo.